Hej, witajcie, z tej strony Hipno. E, Dzisiaj mam dla Was nowy unboxing. Jest to e, antologia The Elder Scrolls, e, zawierająca e, wszystkie części mm, tej sagi, poczynający od Areny, Daggerfalla, Morrowinda i Obliviona i Skyrima. E, Niestety tutaj mi się pudełko rozwaliło e, przy transporcie, e, ale cóż, to tam mniejsza z tym. Hmm. Tutaj mamy oczywiście wszystkie te tytuły, które znajdują się w środku e, i zawartość oczywiście, jak to wygląda, ale to zaraz wszystko sobie rozpakujemy. Także, ojej, chwileczkę. Może sobie tak, o, od dołu. Wow! O, ale to jest, ale to jest szajs. Dobra, mniejsza z tym. Ta obwoluta jest naprawdę tragiczna. Tutaj tego, tego tutaj nie mogę powiedzieć, że jest dobrze wykonane, bo jest tragiczna. E, Ale najważniejsza jest ta część. E, Jest to wykonane, jak widzicie, jest to twarde, jest to mocne, jest to taka, powiedzmy, wzorowana na takiej księdze. E, Tutaj oczywiście wszystkie części i tutaj się wyjmuje <clears throat> i mamy rzeczywiście, jak widzicie, e, taką księgę, powiedzmy. E, A więc tak, po kolei. O, tak żebyście wszystko widzieli. Mamy e, The Elder Scrolls Arena, czyli pierwszą część. Tutaj się otwiera i fajnie mamy pokazane screeny z każdej części i oczywiście płytkę z grą. Ja mam wersję e, angielską, tak dla, dla informacji. Mm, Normalnie w sklepach jest dostępna wersja polska. E, Daggerfall również wszystkie, wszystkie screeny. Jest to część druga, jak widzicie, można sobie spojrzeć. E, Każda jest jakby ilustrowana. Mm, Można sobie spojrzeć na przykład, jaka była różnica między pierwszą częścią a drugą częścią, graficzna oczywiście. E, aha, właśnie, tak dla informacji. E, Pierwsza i druga część, e, Daggerfall i Arena, są dostępne za darmo na stronie Bethesdy, czyli twórców z gry. Można je za darmo ściągnąć, także jeśli ktoś nie grał, to e, można sobie wypróbować. Dalej mamy oczywiście trzecią część, czyli Morrowinda. E, oczywiście screeny. E, tutaj jest płytka do samej bazowej gry. Ja ją tak przesunę. E, I tu jeszcze mamy Construction Set, czyli e, płyt, e, Construction Set służy do tworzenia modów do gry. Także fajna rzecz. Fajna rzecz. I oczywiście nie bójcie się, nie bójcie się. Tu jest jeszcze raz Morrowind. I tutaj są oba dodatki Tribunal i Blue, Blood Moon, bo tutaj są w tym zestawie są wszystkie dodatki do wszystkich części, także się nie przejmujcie. Dalej mamy Obliviona. E, od razu w Game of the Year Edition, także e, w tym już są w, wliczone wszystkie dodatki. Dwa chyba, tak? Były dwa. Wydaje mi się, że dwa. Dalej mamy Skyrim. E, Skyrim jest oczywiście tylko na jednej płytce, no Skyrim jest w postaci e, koda na, s- kodu na Steam, e, jak to, jak to Skyrim. E, z tego co wiem, on jest też, e, z tego co wiem, on jest też z dodatkami.
Nie jestem szczerze mówiąc pewien, ale chyba tak, to jest w Legendary Edition, tak mi się wydaje. E, tutaj mamy taką naklejeczkę i The Elder Scrolls Online Sign Up for Beta, Beta. I tutaj są po prostu tam jakieś informacje, nie ma nic ciekawego, ale jest naklejeczka. Jeśli ktoś jest wielkim fanem, to może sobie przy, przy, przykleić. Dobra, to położę tutaj. I najfajniejsza rzecz, jeśli chodzi taka kolekcjonerska, jeśli chodzi o to wydanie, bo ono ogólnie nie jest jakieś mega, mega fajne, wiecie, nie wiadomo jakie. Zastanawiałem się szczerze mówiąc, czy wam to pokazać, ale w końcu uznałem, że czemu nie, bo jest to wydanie jednak w pewien sposób kolekcjonerskie. Jest to antologia. I teraz tak, poza tą książeczką oczywiście, tym, tym, wszystkimi grami, co jest fajne, e, <laughs> wszystkimi częściami gry The Elder Scrolls, e, mamy tutaj mapy. Mamy tutaj mapy. E, i, i co? Ja może trochę oddalę, o, może będzie widzieć. Tutaj macie Vvardenfell. E, to są mapy do wszystkich części e, gry. Do wszystkich części gry. E, także e, jeśli przechodzicie jakąś część, tak patrzę na tą mapę, dobra, e, to możecie sobie, to możecie sobie mapę rozłożyć i wiecie, gdzie jesteście. E, I dobra. Kolejna mapa. Ja wam tak pokażę te mapy, postaram się dosyć szybko. Sobie spójrzcie, e, ocencie. Mapy są, jak widzicie, niezbyt wielkie, nie są one ogromne. E, składane na dziewięć części, takich prostokątów. E, ja ogólnie lubię takie mapy. Mnie takie mapy jarają. Ja lubię w ogóle wszystko, co jest takie kolekcjonerskie, w, jeśli dają do gry. A najbardziej jestem zwolennikiem edycji kolekcjonerskich. Szkoda, że wiele z nich jest bardzo drogich. E, aha, właśnie, tutaj jest mapa całej, e, całego Tamriel, całej krainy, w jakim, w jakiej poruszamy się we wszystkich sagach e, The Elder Scrolls. Czyli mamy Cyrodiil, e, tą z Obliviona, mamy Skyrim, e, Hammerfell, High Rock, e, Black Marsh, Morrowind. Wszystkie tutaj mamy mapy, także całą ogólną mapę, także to jest, to jest bardzo fajna rzecz. E, I jeszcze dwie mapy, szybciutko. Dobrze, że są takie małe, tylko się rozkładają. Czyli z materiału są takiego jak, jak to zwykle mapy, powiedzmy, w grach. E, ciężko mi to nazwać. Tutaj mamy Skyrima mapę, e, taką samą mapę, chyba tylko większą dostaje się w pudełku ze Skyrimem. Ja ją mam, dlatego że ja Skyrima posiadam, kupionego e, normalnie, normalnie w pudełku. E, I co tutaj jeszcze? A właśnie, Cyrodiil, zapomniałem kompletnie o tym, czyli mapa z Obliviona. E, szkoda, że jej wcześniej nie miałem, jak przychodziłem Obliviona, e, bo wtedy by mi się bardziej przydała, ale cóż, E, To jest takie czysto kolekcjonerskie, tak naprawdę dużo osób w ogóle z tego nie korzysta, ale niektórzy ludzie lubią, jak grają w jakąś grę, na przykład ja, rozłożyć sobie mapę, a najfajniej to w ogóle ją w czymś, w czymś, e, w czymś wiecie, e, sobie e, jakoś położyć, powiesić gdzieś czy coś, jak się przechodzi daną grę. E, Okidoki. Dobra, ja to sobie za chwilę pochowam i to by było na tyle na tą edycję. Szkoda, że mi się troszeczkę jeszcze bardziej rozwaliło to opakowanie, to tutaj, bo mi się jeszcze bardziej rozwaliło, to mi w ogóle odleciało. E, Ale szkoda, no to jest kiepsko wykonane, już mi przyszło, to było rozwalone. Zapiszcie się do bety The Elder Scrolls Online, nie mam zielonego pojęcia, czy, czy w ogóle e, można się zapisać tak, tak łatwo. Ja tam wysłałem zgłoszenia, nie dostałem żadnego tego, ale zapraszam oczywiście. Mam nadzieję, że edycja Wam się podobała, mam nadzieję, że unboxing Wam się podobał. Zapraszam do kupna tej edycji. Dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się, na razie, hej!